dwudziestego siódmego czerwca powstał na kanale Fundy film o ulepszonej wersji poziomu trudności w Minecrafcie niemożliwego. Impossible. Czy na pewno? Przekonajmy się. <laughs> Co on zmienia? Na przykład możemy Game Mode Survival. Spójrzcie na moje duszenie się. <laughs> Jest inne. Tak samo możemy sobie wziąć Game Mode Creative. Weźmiemy sobie Lava Bucket. Lawa teraz, ona, wiecie, zawsze lawa tam powoli nas, powoli ginęliśmy w lawie, a teraz to jest strasznie szybkie. Tak samo jak jest jakby taki mały procent na pojawienie się wśród normalnych zwierząt Revengera. <laughs> Tak samo jeżeli zacznie się noc, normalne creepery już są stare, nie? Więc dodali same takie, które wybuchają jakby od razu. Game Mode Survival. Przy momencie, w którym przy nich jesteśmy. Tak samo szkielety, jeżeli nas widzą, strzelają do nas strzałami, a zombiaki respią się, jak tutaj widać, tylko i wyłącznie w małe, ze zbrojami. <laughs> I to myślę, że trochę wam już to oświetliłem, jak wygląda ten Minecraft. Tak samo na przykład pigmeny w netherze atakują nas bez powodu, czy endermany, więc jeżeli chcecie dokładniej to ten widzieć, to zapraszam na kanał Fundiego, czyli twórcy tego. Jest to po angielsku, ale mi się wydaje, że da się to w miarę ogarnąć, więc do filmu. <laughs> Uszanowanko i już witam w odcinku jakby z tego super hardcora, nie, niemożliwego przejścia gry. I niemożliwe to jest mój spawn, ponieważ tam jest mesa. Obczaiłem już, o widać tak. I jestem na wyspie, <laughs> gdzie pewnie wam pokazałem, że jeżeli będę płynął za długo pod wodą, to mogę umrzeć. Oj, nie mogę być za długo, widzicie, ile, jak mi szybko to zeszło. Będą patyki. Ogólnie gramy też na wersji jeden piętnaście dwa, to jest, została stworzona ta paczka jakby plugin, to jest no nie paczka modów, tylko plugin. To jest jeden plugin przez Fundy jakoś tak, nie, nie jestem pewien, ale bardzo fajne. <laughs> I to jest jeszcze utrudniona wersja tej paczki, przypało trochę. Zaraz mi skończy jeszcze jedzenie, to będzie dopiero przypał. <laughs> Żebym nie umarł od tego. Zrobię sobie tak, y, tak, y, tak, tak, tak. Wykopię sobie to. I zrobię sobie piecyk i przepalę kurczak. <laughs> To jest pomysł. No nie jest tam za dużo. <laughs> No nie. Kierę mam, jeszcze sobie jedną zrobię. Dobra, na razie jest git. <laughs> Podstawy zrobione. Przytnę wam to trochę tą podróż, bo ona jest, będzie pewnie nudna i nie będzie się działo. To do zobaczenia później. Oho, oho, na powietrzu spawner. Oho i... <gasps> Tu są nitki. A z nitek można zrobić... Dobra, nic się nie zrespiło. Trzech nitek potrzebuję przejść do tego kopalni jednak. Jeden, dwa, jeszcze jedno potrzebuję, jeszcze jedna, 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 jedna. O, tu jest nitka. Yy, tak, tak, yy, tak, yy, tak, tak.
Idziemy spać. Jest Poggers. O nie, zapomniałem, że taki sam nie jest fajny, bo jestem głodny. Mi się wydaje, że nowa szansa będzie czekała na mnie za morzem. Dobra, crafting, cyk. Idealnie? Nie, to jedno z dużo. Dobra, zostawmy je. Może komuś się przyda, kto też będzie uciekał stąd. O, ląd normalny. Pumpkiny nawet. A czy zwierzątka będą? Proszę, bądź zwierzątka. Tu nie ma zwierzątek. Tu muszą być zwierzątka. No są kwiaty, to muszą być zwierzątka, nie? Tego co pamiętam, tak. <laughs> Można się potknąć o kamień. <laughs> A pff, zapomniałem. <laughs> To inne zwierzątko niż świnka, bo coś... <gasps> Krówki. Czuję problemy. A, zaciąłem się mieczem. Zrobimy to mądrzejszym sposobem, czyli wykorzystajmy nowe mechaniki gry. Yy, tak, smoker. I do smokera wrzucimy to i to. Teraz powoli stąd uciekajmy. <laughs> O nie, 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 nie udop się. Laga prawie miałem. <gasps> Wioska! Wrzucę się na ognisko jedzenie. Pobiegnę wziąć jeszcze sweetberry, basz. Pójdź jeden black tutaj, żebym ci nie, do wody nie wkopał. I idź tu. No i widzisz, tak strasznie? No nie. Będę to drodze spawn pointa, to w sumie jest git, nie? O Jezu, czuję się głodny. <laughs> Słychać coś w szamie. Yy, potknąłem się. <laughs> Nie, za dużo zjadłem. Dobra, to... No nie. O Jezu, się wystraszyłem, myślałem, że spadnę tutaj. Eee, żelazo, pog. Dobra, zrobimy dwie tarcze. To będzie najbardziej rozsądne. Dzwon. Nie wiem, to... Jezu, a to straszy. Dwie tarcze, pozdro. <laughs> Nie. A, żartowałem, nie będę tego na razie nosił. Bo może mi być po prostu nagle za gorąco, nie? Do kopalnia. Bo tam jest węgiel, zaraz sobie zgarnę go. A i tam jest creepa. Kopiemy pod siebie, póki nie znajdziemy jakiś, jakiegoś łatwego żelaza, bo potrzebujemy na wiaderka. Myślę, że jak zdobędziemy żelazo, pójdziemy do Netheru. To będzie kozak. <laughs> No. <laughs> Ale to moja. No zaraz na jedenastym poziomie mi się nie zniszczył jeszcze ten kilof. O, teraz jesteśmy na jedenastym. Ale liczy mi się nie, nie przez losowość, tylko przez to, co jest kozak. <laughs> Ty no... O Jezu, ty. Super jesteś. Super. Halo, żelazo? Czemu nie? O, shit. <laughs> Diamenty! Jak już dają, to skorzystajmy, nie? Jeden. <laughs> Kozak? <laughs> Nie zagłębiajmy się zbyt daleko. Tylko nie mamy wody tutaj. Byśmy pójść do góry. Dobra, szybko idziemy. Dobra, już to jest biom, gdzie nie możemy mieć zbroi. <laughs> Bye. Baja bongo. Ej, baja bongo. O, cię huk. Było oświetlać. No to teraz będziemy tak schodzić. <laughs> Nie było głupie. Okej. Gorzej jak nam pa... pęknie ta tarcza. Chyba trafił sam siebie.
Dobra, zabity. <laughs> Najważniejsze. Dobra, zabity. Okej. <laughs> Dobra. Wchodzimy. <laughs> Przecież przynajmniej na razie jesteśmy na zwiadzie. Dobra, jesteśmy w domu. Musimy to zrobić bardzo mądrze, żeby nie narazić się na żadnego z tych koleżków, bo oni nas biją bez powodu. <laughs> Oho. Oho. Dobra, muszę go nawalić. A nie, zniknął. Czekaj, zrobimy to inaczej. <laughs> Haha, no i co, pajacu. Tylko żeby mi nikt od pleców nie zawalił. I ich. Jak mnie walnie, to mam pół serca. Jeden, dwa i trzy. Dobra, wszyscy się wystrzelali. Zrespił się kolejny. <laughs> Tamten sobie... O nie, bo zapomniałem, to są niewidzialne gasty w ogóle. No ale tak to nie. No, aj. Oho, oho. Super jesteście. Tak jeszcze... No i się potknąłem o kamień i zginę <laughs> przez to. O nie, zapomniałem, że one mnie biją. Przez to, że to jest takie zamurowane. Będzie się ich respiło mniej. Dobra, poczekajmy chwilę. Nie ma co speedrunować, co nie? No ty kurde, mogłem cię jednak zabić. Jeszcze mi się zepsuł miecz. No co za gówno. Super, super, super. <laughs> Help. Nie. No nie. Jeszcze moje miecze nie spłonęły. Dwie blaze pałki. <laughs> No i ciul. Wracam jednak. Biorę miecz. Okej, jeden, dwa. Nie wiem, czy trzeci strzelił, chyba tak. Nie. O, miałem już jedno, ale wpadła do ognia. A nie, bo jak, jak zginę, to się już... No i huki się nie otworzyłem. <laughs> dziesięć. Wracamy. <laughs> Bierzemy wszystko, co tu jest. Tarczę wymieniamy, żeby mi się nie zepsuła po drodze. Biegniemy jak najszybciej do bazy. Dobra, jesteśmy już blisko. Już jesteśmy bliżej niż dalej. Dobra, jest. <laughs> Musimy wrócić do naszej safe bazy. No i kozak. Mamy nasze dziesięć blaze. A więc witam was już w kolejnym dniu tutaj Minecraft. Najtrudniejszy tryb. I przyszedłem sobie znowu po kilku dniach. Tu są zwierzątka, tylko...
Świnie są. Żartowałem, nie ma świń. Pa świnia. <laughs> Cześć. Panie Gravelu, jak za... <gasps> Jestem ślepy. Jestem absolutnie ślepy. Ty zostaniesz moim wieśniakiem od... Ty będziesz alchemikiem. No. A, jest. Czuję się dalej zmęczony. O, już pajączki są jakieś malutkie. Patrzcie na nie, patrzcie na nie. To są jaskiniowe i jeszcze ten. A, zapomniałem, że to zamknąłem. Nie, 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 nie. Nie, nie. To będzie na razie nasz sposób na zarobek. <laughs> Żeby tamtego też zlevelapować, żeby on miał enderpearl. O, dobra. I... O. Ekspert. O. Dobra. I kupuję tego. To już trzy kosztowało. O, cholipka. No i... I tak za mało. Oni... Z... <gasps> Cztery. Cztery razy dwanaście co najmniej. Liczmy więcej. piętnaście, szesnaście robimy. Dobra, nie, już jest księżyc, czyli jeżeli teraz się położę, będzie git chyba, co? Dobra, idziemy kopać drewno. Cholipka, słyszę, że to jest mały ząbek. Dwa nawet, juhu, super. O, cholipka, ich jest więcej. Muszę wziąć, kurna, glowstone to jest cały blok. Yy, to też jest słaby blok. Dobra, i teraz trzeba ich powoli pozabijać. Świeczek wydropił. Zaciąłem się. <laughs> Cześć. Mm, przyszedłem zakopać twojego kolegę. Idź. Dobra, ty nie idź do niego, proszę. Dobra, to sobie zgarniemy po prostu. To też sobie weźmiemy od razu. Okej. A tu jest dwóch. I super. Ejka. O! dwudziesty piąty level, by the way. To co? Rzucamy pierwszą tą? Okej. Plum. Plum. <laughs> Refleks. No, cholipka ocean. <gasps> Pominąłem już, kozak. <laughs> Okej, czyli tutaj jest. Ominąłem owce, jestem lamusem. O, super, jesteś Minecraft. O, emeraldy. O, i mamy. W bibliotece się pojawiliśmy. Więc, więc, więc... Żartowałem, że ci to otworzę. Chodzę w kółko pewnie. <laughs> Hook. <laughs> Gdzie jest wyjście stąd? No, a dobra. Się hook. To ten szkielet mnie zabił. Dobra, to jestem przy domku. Kuźwa, no, tu przycisk. Super. W takim momencie się potknąłem.
No daj mi... Kurde, zginę zaraz przez to, <laughs> że chciałem to zrobić inaczej. Nie, bo mi pod pesem... To była inna biblioteka? O! Co tu było? Jak się tu pójdzie na dół, to leżą moje itemy. Ale jeszcze po drodze, przy okazji znalazłem to, na co wszyscy czekali. O, ale far! O cię huk! To jeszcze nie odpalamy. Zalejmy lawę. Yy, zamknijmy drzwi. Postawmy łóżko. Zaśnijmy w mig. Ustawiając sobie respawn point. Zróbmy coś, czego nie dowiedzie nikt. <laughs> Zróbmy to. Potrzebujemy dwa wiadra wody. Cię huk. Przygotowanie. Mm, idziemy. <laughs> Okej. Super. Super jesteś Minecraft. Super. Mhm. O! Olipka. <laughs> No i co, pajacu, no. Okej. O, cholipka. O, cholipka. To mnie... Dobra, umieram. <laughs> Kolejny. Fić. Na przykład tamten dam radę. O, cholipka. Dobra, umarłem, ale dobra, jest i tak git. Oho, tylko smok może mi uderzyć. Dobra. Ocie huk, ocie huk, ocie. <laughs> Okej, wybuchło. Kurna. <laughs> Ej, chyba nie mogli się leczyć, już mi się wydaje. Hop. No i elo. Oj, żartowałem, nie elo. No jak mnie zabił? Chwila, moment i wygramy tą gierkę. Na niemożliwym stopniu trudności. O. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Dobra, oj. Yy, biorę strzały kolejne. Zgarnę teraz moje rzeczy. Dobra. Był lekki przestój w wbijaniu. O cię huk. Dobra, zabij.
No i ciul, no i zniszczył mi się kolejny. Dobra, idę umrzeć przy tym. Dobra. Tym chciałem powiedzieć. No wybuchają chyba instant, co nie? Dobra, uff, przeżyłem. Dobra, zamykamy się. Odkładamy rzeczy, które są nam niepotrzebne. Okej, próbował mnie zastrzelić. To ja ciebie zastrzelę, dobra, żartuję. Co jest? Ten łuk mi pękł. One... Ciul, no jeszcze jeden padł. Dobra, tu nawet nie wiem co strzelać. O tak, gońcie go, gońcie go. Super jesteście. O cię ciul, no i umrę, umrę, umrę. Tak, kuźwa, no. Ajajaj. Oho, oho. Kwestia chwili, aż cię zabiję. Kumasz, masz trzy, dwa strzały. I nie żyjesz. Dobra, już. Jest! <laughs> Proste. Proste. No i co, pajac? No i co? Niemożliwy tryb gry? Niemożliwy. <laughs> Trudny jest. Dobra, nie będę już gadał, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie, pa pa!